Cześć, z tej strony Hugo89, a to pierwszy odcinek z serii Hugo na singlu. Tak, jest to odcinek pierwszy na moim kanale, na moim nowym kanale. Będę nagrywał odcinki razem z graczem Wolfix2. I teraz się mnie zapytacie, na jakim jestem świecie. Jestem na świecie super płaskim, który... i wkleiłem do niego Overworld. Chyba. Nie pamiętam, ale chyba tak. I chciałbym tutaj przetrwać, oby były jakieś dobre itemki. Widzicie już, że mam ukrycie, że tam już jest wioska. A więc to co? Zaczynamy. O, sorry. Mam tutaj skrzynkę tą początkową, bo sobie dałem, bo trochę by było chyba trudno przeżyć bez tej skrzynki. Bo wiecie, i te jakieś startowe się przydadzą. Fajnie jakby ogólnie w wiosce był... jakby w wiosce <clears throat> była sadzonka. To by mnie bardzo ucieszyło. No widzicie, no ten świat jest... To zwykły super płaski. Aha, tam widzicie już waypoint, ale to nie. To jest z innego świata. Jest... O, nie dał nic. Nie dał. On kilofa dużo zużył. <clears throat> Sorry. Przepraszam, jak będę mało gadać, ale to są jedne z moich pierwszych odcinków. Jedne z moich pierwszych odcinków, tak. To będą moje pierwsze odcinki na kanale. Jeszcze kiedyś miałem kanał Hugo Nagrywa, ale no ten kanał nie. Po prostu musiałem mieć inny ten. Tam widzieliście tekstur pack, który sobie... O! Czy wy to widzieliście dwa diaksy? Ale mnie by bardziej ucieszyło drewno zamiast dwóch diaksów. No nie, oczywiście nie ma sadzonek. Może gdzieś jeszcze będą. Fajnie by była jeszcze trzecia. Ty, duża kurde ta wioska. Sok. Za chwilę będziemy się musieli w jakimś domku zabunkrować. Fajnie będziemy mogli zrobić diaksowy mieczyk, ale kurde. Chyba będę musieć sobie zcheatować troszeczkę żelaza. Tak, przepraszam, ale... Chociaż nie. Bo tu przecież nie będę musieć tego zcheatować chyba. <clears throat> Jak ograbię te domki. Powiem wam, ja się zawsze bunkrowałem tutaj. To jest według mnie najlepszy domek. No. Kurde. No zabunkrowałem się.
No patrzcie. Czy to nie jest idealne miejsce na bunkier? Dobrze, tu mam jakieś pierwsze drewienko. Ogólnie. Myślałem, żeby tak, zcheatować sobie, wiadomo, 3 żelaza na wiaderko. Wiecie już z jakich powodów. I chciałbym sobie też zcheatować... Tak, wiem, ja już myślę o cheatowaniu. Ale nie, serio, <clears throat> żeby tu przetrwać, chociaż nie wiem, ale sadzonkę bym potrzebował zcheatować. Nie wiem, napiszecie w komentarzach. Ja się tam nie czepiam, ja na razie nic nie będę cheatować. Poza odcinkami <clears throat> raczej nie będę nic za bardzo robić, chyba że jakąś żmudną robotę. No i co? To będzie taki, tak jak już mówiłem, pierwszy odcinek. Nie będę w nim za dużo gadać, czy znaczy gadać. Gadać to będę musieć dużo, bo nie będę mieć, bo wtedy... No. To jest w sumie taki odcinek bardziej informacyjny, chociaż też serii, nie? Bo to seria powstanie, nie? To musi być. Gdzie jest słońce? O Boże, już jest ten południe. Chciałem powiedzieć północ. Nie wiem czemu. Dobra. Pozbieramy sobie trochę jedzonka. Fajnie, że blisko nas się wygenerowała wioska. Tak, i teraz się jeszcze pewnie spytacie, czemu to jest robione na singlu. Seria jest robiona na singlu dlatego, że... Znaczy będzie jeszcze też seria oczywiście z multi. Znaczy, nie, nie z multi, na multi. Prawdopodobnie ona będzie prowadzona z kilkoma graczami, a mianowicie z youtuberem Polski Waleń. Możecie nie znać, bo jest też początkowy youtuber, tak jak ja. Wolfix 2, to macie już od razu nazwę jest taka zakładka, jak wchodzicie na YouTube'a. Jest taka zakładka i tam jest pokazane proponowane kanały, czy jakoś tak. I po prostu... Aha, jeszcze. Ta seria jest prowadzona na modach, a więc dlatego takie różne dziwne... Kurde. Ach, dobra. Zapominam, bo grałem w Unturned i klikałem ciągle F. Na 6. I po prostu zapominam tych. Teraz pewnie myślicie, po co ich tak sprawdzam. Czy któryś nie ma tego żelaza sprzedać. To bardziej kowal, tylko kowala nie widzę. Villager.
Rybki, kurczaki, ten, o tamten może będzie mieć. Ten ma te jabłka. Nie, ale ten ma glowstone'a, to też nam się będzie mógł przydać. O, ten miał właśnie nożyce. Nożyce się mogą bardzo przydać, jeśli znajdziemy owca. No nic. Nie ma chyba kowala w tej wiosce. Trochę dziwne, nie? Jak wyszedł z jednego domku i wchodzi do drugiego. Aha, przepraszam, jeśli będzie słychać głosy jakieś tam, ale nagrywam w domu. Za chwilę prawdopodobnie tata będzie na nagraniu. Nie, nie ma. Dobra. Sorry, jak będzie mnie czasami słabo słychać, ale muszę po prostu głośniej mówić, a mam lekką chrypę, nie wiem od czego. <clears throat> I po prostu, no, może mnie trochę gorzej słychać. Tak. Dobrze. Co, myślę, że jeszcze chwilkę sobie tutaj pogramy, jakieś ity pozbieramy, no i co, no i będziemy kończyć. To sobie zaraz, to sobie wszystko schowamy. Trzeba do kopalni iść. Zbierać te wszystkie różne przedmioty typu kobel. Kobel się przyda. Jeśli miałem przedstawić ten, znaczy nie, napiszcie w komentarzach, czy chcecie ten tekstur pack, czy mam zmienić na jakiś inny. Od razu ostrzegam, nie zmienię na Redcrafta, bo coś mi nie pasi z Jawą. Nie wiem czemu. Mam 32, to może dlatego. Ale co? Co poradzić? No Jawa tempa, nie? Dobra. Troszeczkę kobla. Myślę, że domki czy coś to raczej będziemy z kobla budować, no bo wiadomo, z drewna to trochę slipa. Kobla to mam pod dostatkiem. Chociaż możemy też ze stołu na coś z wełny, no zobaczymy, zobaczymy. Wiadomo, jakieś podstawowe narzędzia czy coś. Może będę dodawać co kilka odcinków jakiegoś moda, którego wy mi możecie polecić, albo ja sobie go gram. No nie wiem, jeszcze zobaczymy. Na przykład utrudniającego mi grę, urozmaicającego mi grę, takie różne mody. Pierdoły. Po to, aby no po prostu ja mogę się wtedy lepiej bawić. Wy też możecie się lepiej bawić, jak będziecie patrzeć na moje śmierci. Chociaż myślę, że do tego by nie doszło, bo będzie słabo trochę, bo się chyba spawn postawia. Jest kowal. O, to jeszcze sobie za ten czas zobaczymy. Co tu robi? Pies. Walić to.
A, to jest kowal, nie? Czy ty sprzedawałeś te książki? Dobra. Co? Idziemy jeszcze do wioski. Jakby co, poziom jest ustawiony na normal. Więc nie będzie zbyt łatwo. To sobie poustawiamy pochodnie. No, akurat będzie około 15 minut odcinek. Hop. Hop. Ty jakby te domki wszystkie z drewna ogołocić. Ile z tego było drewna? Przynajmniej z tych. Z tych też nie, nie? Te domki się bardziej przydają. Tam jest... Jo, ile tam jest kwiatków i lawy. Lawa się przyda. O, już, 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 już. Przyjdzie pan. Jak mi jakiego zamieni, to po prostu nie ręczę za siebie. To co? My będziemy kończyć. Kurde. Aha, o Boże. Dobra, mi się ciągle jeszcze klawisze mylą. Hop. Jakieś podstawowe przedmioty sobie jeszcze stworzymy. Łopata. Mieczor na razie ten. Taki, bo nie chcę używać tamtego. O, fajnie, że ten, bo będzie skóra. Super, gram w Unturned i nie wiem, jak się już... Kurde. Nieprzyzwyczajony jestem. Dobra, to co? My będziemy kończyć. Tak więc piszcie w komentarzach, jakie mody mogę dodać. Łapkujcie, lajkujcie, subskrybujcie, <clears throat> komentujcie. No i co? Cześć!